Szanowni Państwo, kończymy <clears throat> rok dwa tysiące siódmy i w związku z tym chciałbym serdecznie w imieniu radnych i dla radnych, dla pana wójta szczególnie, słowa uznania, podziękowania za trud, jaki włożył, bo to pod jego przewodnictwem on jako kapitan prowadził ten statek, żeby nikt nie wypadł poza burtę. Jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim radnym, sołtysom, wszystkim ludziom dobrej woli, którzy się przyczynili do tego, że tak stoimy, nasza gmina jak stoi. No i ostatnie słowo, Szanowni Państwo, jestem wyrazicielem wielu kolegów i koleżanek, ludzi dobrej woli i chcemy i życzymy my sobie i sobie i panu senatorowi Stokłosie, ażeby jak najszybciej wrócił i był z nami. Ile on nam dobrego pomógł, ile nam pomaga, to stowarzyszenie jest do tego, mnie się wydaje, że nieporównalne do, do tego, do tych zasług, które żeśmy otrzymali i otrzymujemy. Same podatki, same wszystko jest zawsze z nami i na pewno tam też myśli i, i jest z nami. Dziękuję uprzejmie.